Jest pandemia, y, zmiany klimatyczne, y, wiem, właśnie inflacja, Afganistan, Karolak w Opolu. No jest przejebane, nie? Ekologia, bo nie wiem, czy teraz się orientujecie, że te lasy wycinają. Moim zdaniem te lasy wycinają, y, źle to robią, za wolno, bo moim zdaniem w sumie z mojej perspektywy y, drzewa są zupełnie niepotrzebne. Wręcz przeciwnie, y, szkodzą. Y, Gdyby na przykład wyciąć wszystkie drzewa w Warszawie, bo byłoby dużo więcej miejsc parkingowych, nie? Nie wiem, czy wiecie, ale to są dane y, takie no, naukowe, że po prostu samochód, który krąży tutaj po centrum, żeby, y, żeby wiecie, y, żeby zaparkować, to musiał być po prostu las tropikalny, żeby to potem ten, czyli bez sensu są te drzewa. Oni tłumaczą, żeby kurwa dzieci poszły na spacer do lasu. Przecież tam nie ma zasięgu, także...
Kto ma jakąś pracę fajną z obecnych tu ludzi? Nikt? Dobrze, czujni jesteście. Bo się nie mówi Ukraińcowi, gdzie się pracuje, bo cię podsiądzie. Myślicie, że ja z nudów to robię stand-up? <laughs> Nie, to taki plan dwa kropka zero. Ja próbuję was zabawić, a moje ziomki kradną wam pracę w tym czasie.
I ja bym chciała, żeby to wystąpienie było swojego rodzaju manifestem. Wiecie, żyjemy w takich czasach, że bardzo wiele grup społecznych czuje się dyskryminowana, jest dyskryminowana, nie czuje się, a jest dyskryminowana, nie jest, a twierdzi, że jest. To jest bardzo skomplikowane. I na wszelkie sposoby walczy o swoje prawo, o lepsze życie. Nie waha się, żeby zmieniać rzeczywistość wokół nas. Bez wahania korzystają z nakładek profilowych na Facebooku, hashtagów na Instagramie. To dzięki nim ten świat jest lepszy. I pomyślałam sobie, że jest taka grupa społeczna, dziwnym trafem szczególnie mi bliska, która nie ma swojej reprezentacji. Nikt nie krzyczy o niej pod Sejmem. To są, drodzy państwo, rozwódki z dziećmi. I ja może zwizualizuję ich trudną sytuację, przytaczając ten znany mem z czarnoskórym raperem. I wygląda to, kurwa, mniej więcej tak. Milfy. A? Rozwódka z dzieckiem, kurwa.
Lubię sobie czasami poczytać o, o artystach czy coś. Czasami są fajne artykuły. Był kiedyś w lokalnej prasie e, polscy artyści wypowiadali się na temat Boba Marleya. I Andrzej Krzywy z Demono e, był wśród tych artystów. No wiem, też mnie to bawi, nie wiem czemu. Andrzej Krzywy z Demono powiedział, że prawdopodobnie gdyby nie Bob Marley, to w ogóle nigdy nie powstałoby Demono. Kurde, ty... Pierwszy raz w życiu żałowałem, że istniał Bob Marley.
Życie z dziećmi jest fajne, to znaczy takie inne, nie? Zmienia się sposób myślenia do tego stopnia, że jak miałam stłuczkę, to pierwsze co pomyślałam, to auto zrobiło bam. Dzieci mnie zaskakują. Ta młodsza na przykład potrafi zrobić coś głupiego, takiego w sensie złego i wychodzi z pokoju i rzuca tak ostentacyjnie do nas: przemyślcie moje zachowanie. Dowiedziałam się dużo rzeczy o sobie, o świecie. O świecie. Na przykład, słuchajcie, to, że miłe starsze panie to często wredne stare baby, które wpierdalają się w nie swoje sprawy, nie? Idę z wózkiem. O, jakie maleństwo! Tak bez czapeczki? Ja, no jest lato. Ona, <laughs> zobaczy pani, przeziębi się i umrze. Czemu stare baby są wredne, nie? Czemu stare baby są wredne? Starsi panowie są uroczy, tak? W ogóle zobaczcie, jaka nomenklatura. Stara baba, starszy pan, nie? Popatrzcie, o ile mniej uroku miałby papież, gdyby był starą babą. I w tym oknie w Watykanie zamiast robić, miałby poduchę na parapecie.